Była normalnie taka normalna, a teraz no
Może są jakieś zdjęcia, czy nie?
To jest ta koszula, jak jedno kilo schudłaś i ją miałaś wcześniej?
y, i taka była, i nawet y, później jak już przytyłam mocno, no to ona już była za ciasna i w niej nie chodziłam, ale jak byłam szczuplejsza, 70 kilo ważyłam, no to ona była taka akurat, a teraz się zrobiła worek. Ja byłam teraz też się zdziwiłam, że taki worek, bo jeszcze trzy miesiące temu była taka, czy nawet dwa miesiące taka była, że taka nie była luźna. <laughs> Była luźna, ale nie aż tak bardzo jak teraz.
No to dobra robota.
No właśnie.
Waga nie zawsze pokazuje te ciuchy.
No i też musiałam spodenki nowe do biegania kupić, bo te co miałam to mi spadały.
Nie?
Musiałam zatrzymywać i podnosić się do góry, bo bałam się mi że spadły.
Wow.
A zmieścisz się?
No mówię ci, że tamte co jak miałam, no to mi spadają z tyłka. Ta, te, w tej to normalnie biegam i co chwila muszę wstawać i je wciągać z powrotem do góry, bo czuję, że mi spadają po prostu. Nie tak.
A kiedy to już kupujesz nowe ciuchy, tak?
Zobaczcie, w tych też nie mogę biegać, bo też mi spadają.
Nawet ze sznurkiem?
Nawet ze sznurkiem, dlatego musiałam kupić, o, zakładam te spodenki i one są takie.
Pokaż się do kamery.
No. Jakbym obiegła, to norm- bo, y, biegasz, biegasz, biegasz i one się zsuwają.
Mhm.
No.
Pokaż.
Jać.
No jest trochę luzu.
No jak, jak się biega, to one spadają ci, bo wykonujesz ruchy, tak?
Trochę.
Ruszasz się i jak przesuwa się to po, ty, o, po tych biodrach i się przesuwa do dołu. No szkoda. Znaczy szkoda, nie szkoda mi jest, że schudam, ale szkoda mi jest, że muszę... Ale kur, przecież wiadomo, że na całe życie to nie jest, tak?
Może kiedyś znowu przytyjesz.
Nie, nie chciałabym.
Nie.
Nie chciałabym.
To już jest ostateczna redukcja.
Tak. A była taka akurat. A teraz jest taki worek.
To dawno go nie miałeś.
Nie. Miałam go oddać do Czerwonego Krzyża.
Bardzo ładnie wyglądasz w nim.
Mm, Chociaż nosiłam, kupiłam go wtedy, kiedy jeszcze byliście bardzo mali, w wózku i was prowadziłam. Ale, ale jeszcze można w nim chodzić. Nie wyszedł chyba tak bardzo grubo z mody. Kupowałam ten płaszcz, to ważyłam 56 kilo.
No to jeszcze troszkę i będzie idealne. Znaczy teraz jest ciasny.
Mm, ale miałam, miałam 30 lat.